Co się stało?
Ej, to nie jest wcale śmieszne, wiecie co? Za straszenie.
Cześć, jestem VanDal i witam was, ze mną jest...
Blania!
Słuchajcie, dzisiaj nagrywamy sobie Kto bardziej przestraszy mamę, ten wygrywa, ponieważ jest Halloween!
Straszny!
Napiszcie w komentarzu krzyk, a co im przypniemy?
Serduszko.
Tutaj macie piątkę ostatnich subskrybentów. Jeżeli chcecie się tam znaleźć, co Blaniu trzeba robić?
Zasubskrybować kanał, zadzwonić dzwoneczkiem i dać łapkę w górę.
Słuchajcie, ogólnie dzisiaj, jak w ostatnim odcinku, będziemy mieli 3 rundy bodajże, 3 rundy i będziemy sobie straszyć mamę i kto bardziej ją wystraszy, po prostu wygrywa. Będziemy sobie oceniać nasze rundy od 9 na... od 1 do 10, tak jak w sumie zawsze, nie? Dobra, wpadajcie na nasze Instagramy, wyświetlają wam się gdzieś, wpadajcie na kanał Blani, na mój drugi kanał VanDal Games, macie w polecanych kanałach. Słuchajcie, jak zawsze, Blania, papier, kamień, nożyce, oto kto startuje jako pierwszy. Jesteś gotowa? Pamiętajcie, VanDal zawsze wygrywa, to się nigdy nie zmieni. 3, 4, 1.
Jest!
No co jest?
Jest!
3, 4, 3, 4. No o co chodzi?
Jest!
Ja zaczynam przegrywać.
Jest!
To jest drugi odcinek, jak zaczynam przegrywać, to jest chore.
Nie, trzeci.
Ostatnio im coś odwaliło. Coś jest nie tak ze mną.
Trzeci!
Ze mną jest coś nie tak, naprawdę.
Trzeci, bo jeszcze pieniądze.
Ja nie. Jest 2-0, słuchajcie. 3, 4.
4. Brawo!
Oficjalnie muszę powiedzieć, że jednak VanDal zawsze przegrywa, a Blanka zawsze wygrywa. Lecimy do pierwszej rundy. Blania zaczyna. Piona! Uuu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest GTarcade. Posłuchajcie, jaki szykują dla was event z okazji Halloween. Jest to gra produkcji GTarcade i teraz trwa event halloweenowy i możecie wygrać sporo fajnych nagród, na przykład kartę Amazon. GTarcade to platforma gamingowa, platforma stworzona dla gier mobilnych i przeglądarkowych, której celem jest gromadzenie tytułów dla graczy na całym świecie. Dzięki takim hitom jak Legacy of Discord, Rangers of Oblivion i wiele, wiele więcej.
Let's change these codes.
Mnóstwo tytułów znajduje się bardzo wysoko w rankingach, np. w sklepie Play. GTarcade ciągle podnosi standardy gier free to play oraz przygotowało również platformę na komputery, która pozwala graczom grać w ulubione gry przeglądarkowe i mobilne w dużo, dużo płynniejszy sposób, zdobywając przy tym dodatkowe najwyższej klasy treści.
Okay, I wanna go.
Wystarczy, że zalogujesz się do gry z pulpitu GTarcade, a znajdziesz ekskluzywne nagrody w grze.
No. Perfect. I need one pumpkin. Got it.
Jest to gra produkcji GTarcade. Dobra, Blania, słuchaj, przyszedł czas na twoją rundę. Masz plan?
Mhm.
Dawaj, idziemy. Wiem, że mama na pewno poszła chyba do kotłowni na chwilę, więc masz przewagę.
Mhm. Miała kotu dać jedzenie.
Tak? I co ty robisz? Tu się chowasz? Tu?
No i przestraszę mamę.
A może wyjść bardziej za tym domkiem, co? Może wyjść za tym domkiem? Słyszysz, jak mama będzie wychodzić, to zrobiła. Ja się schowam tutaj i będziemy czekać, aż mama przyjdzie. Ale ty jakoś bardzo chcesz wyskoczyć?
Mhm.
Dobra, to czekamy na mamę. Jestem ciekawy, czy jej to wyjdzie, bo jak to spali, to dostanie 0 na 10. Idzie, idzie, idzie mama, idzie mama. Kto to?
O Jezu, jak mi zimno. Ktoś przyjechał? Tak. Ja zmarzłam jak zimno.
<laughs>
Mądraś.
Tak.
O, wystraszyłaś się, mamo?
Tak, ktoś przyjechał.
Słuchaj, Blania, za to przestraszenie mamy mogę ci dać tylko 5 na 10.
Okej.
Serio? Zgadzasz się tak łatwo? Przecież ty zawsze było tak, zawsze mówię 8 na 10, ona co, jakie 8? Dawaj mi 10 na 10, czego my nie zrobiła, zawsze tak było. Czemu 5? Wiesz, że to było słabe, nie?
Wiem.
No trudno, słuchajcie, teraz moja runda, ty miałaś przewagę, bo mamy nie było, akurat była w kotłowni, a ja muszę coś wymyślić, żeby ją zagadać, żeby gdzieś poszła i potem ją przestraszyć, ale trzymajcie kciuki, że mi się uda.
Ej.
Myślę, że bez przedłużania, Blanka daje ci kamerę, lecimy, moja runda, trzymajcie kciuki.
Dobra. Dobra, mam pomysł?
No, maluszku.
Ale to było piękne, to było piękne. Idealnie wyszliśmy, ty byłaś w łazience u małych. W ogóle chciałem wam powiedzieć, że Chica została mamusią, ma ile, mamo?
Została mamusia. Trzech chłopców.
Trzech chłopców. Jeżeli chcecie ich zobaczyć, to musicie Chica ile łapek zostawić? Myślę, że... O, nie licz mnie. Myślę, że 20 tysięcy. Co tam, mamo, się wystraszyłaś, nie?
Nie straszcie mnie już, nie ciągnę zawał serca.
Widzieliście to? To było dobre. Ja bym to ocenił na... A zresztą zaraz Wika! Uciekamy, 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 uciekamy! Dobra, Blaniu, ja myślę, że to było dobre. To było dobre.
Mhm.
Widziałaś, jak mama nawet odskoczyła, tak?
Nie widziałam.
Nie widziałaś tego, ale to...
Nie, bo widziałam tylko twoje plecy, bo nie mogłam przejść.
<laughs> No i dobra, słuchaj, Blania, myślę, że ja bym tutaj dał mocne 9 na 10.
Okej.
Tak?
No.
Przecież ty to przegrasz, musisz zrobić cyber ultra przestraszenie mamy.
Wiem.
Przepraszam, czy ktoś mi podmienił siostrę? Ktoś mi podmienił siostrę? Ja nie wiem, co się z nią stało. W każdym bądź razie, teraz twoja runda, więc nie przedłużamy. Powiedziałem Lunda.
Nie.
Wojtek Gola, cześć. Dobra. <laughs> Dobra, Blania, lecisz teraz ty. Teraz trzymam. Ej, czy ona odkurza?
Okej.
Dobra, w każdym bądź razie widzimy się zaraz. Twoja runda, mama odkurza, więc może cię nie słyszeć, jak będziesz szła.
No.
Będą...
Ej, nie?
No to jest dobry plan, bo cię nie będzie słyszeć w ogóle. Odczekaliśmy też ile? Z 15 minut, odkąd ją ostatni raz straszyliśmy.
Tak, z 15 minut.
Słuchajcie, może być trochę zły dźwięk, dlatego może przyciście sobie trochę słuchawki czy tam głośniki w telefonach, bo mama odkurza, ale myślę, że będzie spoko, jak ją teraz wystraszymy.
Mhm. Tak, tak, bardzo spoko.
Dawaj, Blania, lecisz?
<laughs>
Może zrób coś takiego, nie wiem. Musisz przemyśleć to jakoś dobrze. Dawaj, dawaj.
O nie, chyba ono tu jest.
No nie wiem, no to ryzykuj, ryzykuj. Najwyżej zamkniemy i nic nie będzie. Dawaj. Leć, leć, leć. Lecimy?
Przestaniecie! Ej, to nie jest wcale śmieszne, wiecie co?
Uuu, mamuś.
To nie jest wcale śmieszne i ogarnijcie się.
Mamo, mamo, ale posłuchaj.
Słucham.
Nie bój się.
No nie bój się, jak wychodzicie i mnie straszycie. Ty, nie bój się.
No.
No sam się nie bój. No. Zobaczysz, jak ja kiedyś siebie przestraszę.
Grozisz mi?
Tak.
No weź, mamo.
No.
No, także mama mi grozi. Nie fajnie. Zobaczysz, będziesz coś ode mnie chciała, mamo. To jest typowy tekst, to jest typowy tekst.
Ciekaw to
Będziesz coś chciała, albo będziesz coś chciał. No dobra, to ci się udało. To ci się udało i to muszę przyznać, że to było takie 9 na 10.
No też tak się zgadzam.
Tak?
Tak, chciałam ci tak powiedzieć.
No to 9 na 10, tylko musisz, jak straszysz, to musisz wolniej to robić, bo ja nie wiem, czy to się zdążyło nagrać, bo ja byłem za rogiem, a ty już wystraszyłaś mamę, kumasz?
Aha.
No dobra.
Mhm, czyli mam 14.
Tak, 14 na 20 i teraz moja runda, nie mam kompletnie pomysłu, musimy odczekać z pół godziny, bo teraz się mama nie wystraszy. Wiadomo, jak ktoś was straszy raz, drugi, trzeci i podejdzie za czwartym, to już nie będzie tak efektywne. Ja może sobie coś wymyślę, jakiś, wiecie, taki mega plan i wtedy wystraszymy sobie mamę, a tymczasem wystrzelcie łapkę w górę, a my widzimy się dla nas pewnie z pół godziny, a dla was sekunda. Słuchajcie, wpadłem na pomysł. Czasem miałem tak, że jak na przykład, wiecie, straszycie się z kolegami czy coś, ja miałem tak, jak mieszkałem w bloku, że jak schodziłem ze schodów, to kolega się czaił za rogu i jak wyskakiwał, to robi takie wiecie, takiego psa. Bo psy ogólnie, wiecie, jakie są, szczekają, każdy się boi, że taki pies może cię ugryźć, więc to jest dobry plan, żeby zaczaić się na mamę i teraz zrobić takie wuf, wuf, wiesz, tak głośno jakby pies i ona, myślę, że się przestraszy 100%, także nie przedłużamy i lecimy to...
O nie. O nie. Zrobić.
No właśnie, to zrobić.
Miała i garki, i wszystko, i jak jestem.
Dobrze? Dziękuję bardzo. Cieszę się, że będzie powrót do kuchni wietnamskiej. Słuchajcie, restauracja się nazywa jak? Fu. To znaczy? To jest bardzo stare wietnamskie słowo.
Co się stało?
Mikołaj!
Telefon! Co jest grane? <laughs> O nie! Blanka, widziałaś to? Co ty zrobiłaś?
I ostatni raz coś takiego, rozumiesz?
<laughs> O, mamo!
Jezu. Maciek nie...
Co ty zrobiłaś z tym telefonem?
No...
Widziałaś to? Telefon, normalnie siedzisz i wiedziałem, że ta taktyka na szczeknięcie psa będzie działać. Co powiesz? Co powiesz, mamusiu?
Masz szczęście.
Co, nie pęk?
Nie.
Co powiesz, mamusiu?
Nie, bo na dywan... Że macie nie po kolei w głowach. Nie.
One znowu robią dziwne rzeczy. Ja stąd idę. Ja stąd idę. One znowu robią dziwne rzeczy, jak w ostatnim filmie. Tu jest coś nie tak z nimi. Jest coś z nimi nie tak. Słuchaj, Blania, to musi być 10 na 10, bo mama wyrzuciła telefon iPhone'a 8 Plus, wypadł jej z rąk, ale widziałaś, jak ona rzuciła go? <laughs> 10 na 10, tak?
Aha. Ty masz 19.
Czyli... A ty masz 14.
Tak.
No to co? Czyli ja wygrałem, Blania, niestety dzisiaj nie było kasy, ale był to odcinek z Halloween. Jak widzieliście na moim Instagramie, strasznie mamy mało czasu, więc dzisiaj nie damy rady zrobić trzech rund. Następny odcinek będzie prawdopodobnie w niedzielę, także czekajcie, a teraz lecimy powiedzieć mamie, że to był taki odcinek, że kto bardziej wystraszy i wtedy spytamy jeszcze, kto mamy zdaniem wygrał, no i będziemy kończyć.
Tak.
No bo ogólnie to wiesz, to był taki odcinek, kto bardziej wystraszy mamę, wygrywa. <laughs> Jak myślisz, kto cię bardziej wystraszył?
Mhm.
Ja czy Blanka?
Obydwoje.
No ale tak bardziej, bardziej.
Nie obrażę się.
Mi się wydaje, że ja, bo wyrzuciłaś ten telefon nawet.
No tak, szczerze tak.
A zgadnij, kto ma więcej
A, żartuję.
Mikołaj pewnie.
Ja mam 19 na 20, Blanka ma 15 czy 14.
14.
No, <laughs> haha, no.
Tak? Ale zabawne, co?
Haha. Także słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Mamusia się trochę...
Za straszenie.
Ej!
Siu, Blanka, ty tak samo.
Co jest...
Nie róbcie dla mnie żadnych sobie strachów.
Co jest grane?
Nie wolno mamy straszyć.
Czemu ty mnie oblałeś wodą?
Bo wy mnie straszycie. I ty tak samo. O, proszę bardzo. No.
Moja nowa bluzka!
Następnym razem to jajka wylądują wam na główkach.
Chciałem nagrać pożegnanie.
Nagraj pożegnanie tak.
Dobra, słuchajcie.
Straszyć wam się zachciało?
Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się film spodobał. Napiszcie coś w komentarzu, <laughs> ja wam dziękuję za oglądanie.
Ja mam nową bluzkę!
Ten film nie mógł się normalnie skończyć. Miło, że byliście, mama jest nienormalna. Trzymajcie się, do następnego. Piona!